Sprinter kupiony jako prawie nowy, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci z przebiegiem pięć tysięcy dziewięćset kilometrów. Koniec końców Jacek w tej sprawie napisał tak. Jeśli chodzi o Mercedesa Sprintera, to pracownik salonu przyznał się, że olej nie został zmieniony. Tłumaczył to tym, że w trakcie zakupu przeze mnie auta cieszę się, że udało się wspólnie dojść do prawdy i prawdopodobnie wydłużyć życie dla tego silnika, a film z tego badania, jak i innych, będzie taką motywacją dla mechaników i serwisów, aby dbali o powierzone im przez nas klientów auta. Budzą się pewne wątpliwości co do tego producenta. Oczywiście Shell to dobra marka, ale z racji tego, że nie ma pozłotka pod korkiem, to łatwo jest wpuścić na rynek podróbki. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale R dwa D. Bohaterem tego odcinka będzie prezentowany samochód Mercedes Sprinter, rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci, silnik dwa zero C D I z D P F M sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, przebieg aktualny dwadzieścia sześć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt jeden kilometrów. Cel główny odcinka to sprawdzenie, w jakiej kondycji jest olej, który pracował w tym samochodzie. Wyróżnikiem tego odcinka będzie drugi etap dla tego samochodu. Pierwszy był w odcinku numer dwieście pięćdziesiąt osiem. Dodatkowo właściciel podsyłał już olej ze swojego drugiego samochodu, Renault Master trójka, odcinek numer dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Będzie dobra okazja, żeby porównać procesy degradacyjne w Renault oraz Mercedesie. Inicjatorem tego eksperymentu jest Jacek. Na ekranie prezentuje podstawowe informacje o nim, jego wiek, miejsce zamieszkania oraz preferencje dotyczące wymiany oleju silnikowego. Jacek skierował do laboratorium R dwa D taki oto zestaw. W środku znajdują się dwie próbki. Próbka numer jeden to olej świeży, kilka informacji na opakowaniu, reszta szczegółów za chwilę. Próbka numer dwa to olej przepracowany, więcej szczegółów ponownie za chwilę. Do samochodu zalany został Shell Helix Ultra A M L w klasie lepkościowej pięć W trzydzieści, klasy jakościowe oraz aprobaty wpisujemy do tabeli zbiorczej. Jeśli chodzi o instrukcję obsługi, część powiązaną z olejem silnikowym, to wygląda to następująco. Przebieg badanego oleju to dwadzieścia tysięcy dwieście czterdzieści kilometrów, eksploatacja zdominowana przez trasę dziewięćdziesiąt pięć procent, dominują odcinki przekraczające dwadzieścia kilometrów, brak dolewek, olej eksploatowany przez cztery miesiące, niezbędna była dolewka w ilości dwieście mililitrów, Master dla porównania potrzebował litr świeżego oleju. W ramach dodatkowych informacji od Jacka sporo było w odcinku z pierwszym etapem. Przypominam, robiliśmy wtedy weryfikację, czy olej był zmieniony przez serwis, czy nie. W ramach krótkiego przypomnienia najważniejszych informacji, Sprinter kupiony jako prawie nowy, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci z przebiegiem pięć tysięcy dziewięćset kilometrów.
Serwis obiecał wymianę oleju, Jacek ocenił, że olej nie został wymieniony, podesłał do badań próbkę. Wyniki badania jasno wskazywały, że olej najprawdopodobniej nie został wymieniony. Koniec końców Jacek w tej sprawie napisał tak. Jeśli chodzi o Mercedesa Sprintera, to pracownik salonu przyznał się, że olej nie został zmieniony. Tłumaczył to tym, że w trakcie zakupu przeze mnie auta poszedł na urlop, co pamiętam rzeczywiście miało miejsce, i przekazał to innej osobie, która nie dopełniła tego obowiązku. Był to okres świąteczny, zamknięcie roku, mieli sporo pracy, im to umknęło. Chcę wierzyć, że tak było, bo pomimo, że to Mercedes, to tam też pracują tylko ludzie i też robią błędy. Zostałem przeproszony i zapewniony, że taka sytuacja już się nigdy nie powtórzy, dlatego uznałem temat za zamknięty. Cieszę się, że udało się wspólnie dojść do prawdy i prawdopodobnie wydłużyć życie dla tego silnika, a film z tego badania, jak i innych, będzie taką motywacją dla mechaników i serwisów, aby dbali o powierzone im przez nas klientów auta. I jeszcze w ramach aktualnego etapu badań, z racji tego, że auto stało na montażu zabudowy, interwał przedłużył się do około trzech miesięcy, posiadam próbkę świeżego oleju Shell Helix Ultra, którym był zalany silnik. Olej kupiłem niby z pewnego źródła, ale po obejrzeniu ostatniego odcinka na kanale Suzuki Vitara budzą się pewne wątpliwości co do tego producenta. Oczywiście Shell to dobra marka, ale z racji tego, że nie ma pozłotka pod korkiem, to łatwo jest wpuścić na rynek podróbki. Tak jak pisałem odnośnie Mastera, lubię, aby olej był w górnej granicy. Zrobiłem jedną dolewkę dwieście mililitrów po około dziesięciu tysiącach kilometrów. Interwał wydłużył się do aż trzy i pół miesiąca. Przy tej wymianie opiłku w filtrze już nie było. Procedura wypalania D P F nie została przerwana ani razu. Sprawdźmy więc, czy taki interwał, tak jak w przypadku Mastera, jest ok, czy może jednak można go delikatnie wydłużyć na tym oleju. Miska olejowa o dwa litry większa niż w Masterze, więc teoretycznie powinno być lepiej. Trochę mnie tylko niepokoi, tak jak innych użytkownik Shella, brak banderoli pod korkiem oleju. Przechodzimy do badań laboratoryjnych. Najpierw pomiar oleju świeżego, później pomiar oleju przepracowanego. Zapraszam do wspólnego eksperymentowania. Lepkość dla oleju świeżego jest następująca: sześćdziesiąt przecinek osiem milimetrów kwadratowych przez sekundę w czterdziestu stopniach oraz jedenaście przecinek pięć w stu stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi sto osiemdziesiąt sześć. Porównujemy ten wynik z deklaracją producenta i obserwujemy niestandardowo wysoką niezgodność.
Różnicę na poziomie dwunastu procent należy uznać za duże. Sytuacja jest dziwna o tyle, że olejów od Shella było już sporo na kanale i tak dużego rozjazdu nie było ani razu. Obstawiam, że może być nieaktualna karta. Jacek zgłaszał, że miał problem ze znalezieniem jej w internecie. Z tego co zauważa, karta jest z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na stronie internetowej Shell niestety nie ma karty do tego oleju, ale Jacek napisał już do nich prośbę, aby mu wysłali. Przechodzimy do pomiaru oleju przepracowanego. Zapraszam. Lepkość dla oleju przepracowanego jest następująca: pięćdziesiąt siedem przecinek cztery milimetrów kwadratowych przez sekundę w czterdziestu stopniach oraz jedenaście milimetrów kwadratowych przez sekundę w stu stopniach. Wskaźnik lepkości wynosi sto osiemdziesiąt osiem, a to oznacza, że wyniki mamy bardzo dobre, bezpieczny przedział akceptowalnych zmian oscylujących w okolicach minus pięć procent spadku lepkości. Co ciekawe, na tym etapie Master ma tendencję do delikatnego wzrostu lepkości w wyniku eksploatacji, Sprinter do redukcji. Przechodzimy do kolejnego etapu badań, test bibułowy. Eksperymentujemy w oparciu o dwie bibuły chromatograficzne. Zobaczcie, jak wyglądała aplikacja kropli na test oraz kilka zdjęć zrobionych po określonym czasie. Oglądamy plamy z różnych perspektyw oraz przy wykorzystaniu dodatkowego podświetlenia. W zasadzie jeden kluczowy wniosek z tego testu: plama bardzo ciemna, zapowiada się duża ilość sadzy w tym oleju, zaraz to potwierdzimy w kolejnym kroku badań. Przechodzimy do podczerwieni, rejestrujemy widma, przyglądamy się otrzymanym wynikom, porównujemy widmo oleju świeżego z widmem dla oleju przepracowanego. Następnie generujemy widmo różnicowe, żeby sprawdzić, w jakim stopniu olej zdegradował z punktu widzenia zmian parametrów chemicznych. W podczerwieni analizujemy wyniki na tle Mastera, degradacja dodatków większa w Masterze, potwierdził się wysoki poziom sadzy w Sprinterze, poziomy sulfonowania, nitrooksydacji i oksydacji delikatnie wyższe dla Mastera, natomiast wciąż to są wartości względnie niskie. Podsumowując, wartość syntetycznego miernika jest na poziomie osiemdziesięciu sześciu procent, o dwa punkty procentowe niżej niż dla Mastera, głównie za sprawą wyższych poziomów sadzy dla Sprintera.
Ogólnie wyniki jak na ten przebieg bardzo dobre, z pewnością spora zasługa w tym, że eksploatacja jest zdominowana przez trasę, w obiegu dziesięć litrów oleju, plus to, że samochód jest praktycznie nowy. Dziękuję za wspólne eksperymentowanie, z góry dziękuję za aktywność na kanale, bo jest ona bardzo ważna. Komentarz, łapka w górę, subskrypcja kanału to sygnały dla mnie, że prowadzone eksperymenty spotkają się z Waszym zaciekawieniem. Zapraszam osoby zainteresowane udziałem we wspólnym eksperymentowaniu do kontaktu mailowego, znajdziecie go w opisie filmu. Dziękuję wszystkim patronom kanału za wsparcie inicjatywy prowadzenia eksperymentów na platformie YouTube. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do tego grona. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!